Dzień dobry. W studiu Radia Fiat Michał Matyja i Przemysław Pinkosz, koordynatorzy Ekstremalnej Drogi Krzyżowej. Inicjatywa zapewne znana przynajmniej części słuchaczy Radia Fiat, ale części zapewne nie, więc proszę o przedstawienie idei i opowieść o tej inicjatywie Ekstremalnej Drogi Krzyżowej.
To może zacznę od czego się zaczęło. Zaczął ksiądz Jacek Stryczek, twórca Szlachetnej Paczki, wraz z grupą Męska Strona. Zorganizował trasę z Krakowa do Kalwarii Zebrzydowskiej. Idea była prosta, aby ta droga krzyżowa była wymagająca, aby to przeżycie duchowe połączyć z przeżyciem również fizycznym, tak żeby wyłączyć wszystkie inne troski myślenia, tak żeby skupić się tylko i wyłącznie na drodze. Droga krzyżowa, którą zwykle przeżywamy w kościele, trwa 30-40 minut, czasami jak jest bardziej, powiem, głębsza, no to półtorej godziny. To przejście trwa 8 godzin. Sam mogę powiedzieć, że wszystko się wyłącza i skupiamy się w trakcie tego tylko i wyłącznie na drodze krzyżowej.
40 kilometrów, dobrze pamiętam, ale to jest jedna długość trasy, czy w zależności od wariantu trasy są różne odcinki do pokonania?
Są różne odcinki do pokonania, to znaczy wymagania są takie, żeby było minimum 40 km albo 30 km i 500 metrów podejść. Tak, żeby ta droga była odczuwalna dla każdego uczestnika. To nie ma być coś łatwego, ale to ma być coś takiego, że mobilizuje nas do działania, do szukania Boga, do relacji z Bogiem, do przejścia tych kilometrów i uzyskania dostępu do siebie, do głębi, do swojej głębi. Taka właśnie jest idea tej drogi. Także różne są odcinki, no ale to mniej więcej 40 kilometrów tak gdzieś.
Pewnie łatwiejsze i trudniejsze, a mnie przekonuje to, co kolega powiedział, że podczas nabożeństwa Drogi Krzyżowej w kościele faktycznie trwa to powiedzmy pół godziny, godzinę maksymalnie i jest jakimś skończonym wymiarem, a tutaj przy długości tych powiedzmy symbolicznych 40 kilometrów, chociaż trudno tu mówić o symbolicznym, niesymbolicznych, ale przy długości 40 kilometrów trasy z czasem człowiek faktycznie siłą rzeczy się otwiera na inne przeżycia, refleksje i ta trudność motywuje do przeróżnych myśli. Jakie znacie świadectwa, historie, czy te otwarcia, nie wiem, sumień, duszy, po prostu wstąpienia na inne drogi myślenia u uczestników?
Pamiętam taką historię, jak szliśmy ostatnio właśnie na Drodze Krzyżowej, był to odcinek z Wielunia do Praszki i szły z nami takie, za nami raczej, bo to wymagania są takie, żeby nie iść w grupie, żeby się po prostu skupić na sobie, tak. Można z kimś tam porozmawiać, oczywiście zawsze, to jest pomocne i patrzeć też na innych. Ale była taka historia, że szły dwie kobiety, dwie dziewczyny i Zerkaliśmy na nie z tyłu, co się dzieje, bo tak coraz, już przy tych ostatnich stacjach coraz dłużej tak to trwało. Okazało się, że tak miały obdarte nogi, ale mimo tego wszystkiego, tego bólu całego, to one szły dalej i doszły do końca. Praktycznie do ostatniej stacji doszły. Potem rekonwalescencja, tak? To musiało jakoś tam potem być uleczone, ale z relacji znam właśnie opowieści tych dziewczyn, że one były bardzo zadowolone z tego. To jakby odczuły na swoim ciele tą drogę krzyżową. Modliły się stopami, można powiedzieć, tak? Aż do bólu.
Tak, wysiłek fizyczny, tak, robi na pewno swoje. Można wyzerować emocje i spojrzeć inaczej na swoje życie, na sumienie, nie wiem, na postępowanie w okresie Wielkiego Postu po przebyciu ekstremalnej Drogi Krzyżowej?
Myślę, że tak. Myślę, że spojrzenie to jest w ogóle bardzo fajny czas, taki czas zatrzymania się, pomyślenia o sobie. Ale nie jest to łatwe w dzisiejszych czasach, no bo mamy wiele bodźców, tak? Nie można oderwać się od rzeczywistości, a tu można się oderwać od rzeczywistości. Jednak tutaj ta rzeczywistość jest inna. Są sytuacje, są, nie wiem, usiedliśmy ostatnio na jednej ze stacji, mieliśmy przepiękny koncert ptaszków takich polnych, tak? To było takie, no, tego na co dzień się nie usłyszy, nie zobaczy, a tutaj jednak taka <laughs> nagroda za to.
To, co mnie zdziwiło w panu wypowiedzi, to, że tą drogę przemierza się samemu. Nie wiem, dlaczego w mojej głowie funkcjonowało przeświadczenie, że przemierzamy ją grupowo, a tu się okazuje, że w samotności.
To znaczy tak, grupa jest na początku, jak jest Eucharystia, jak jest msza, no to jest pełny kościół de facto, ale potem jakoś każdy swoim tempem idzie. No wiadomo, tam można iść z osobą towarzyszącą. Ja szłem ostatnio z dwójką moich synów. Jeden 17, 16 lat jeszcze wtedy miał, a drugi miał 10 lat. Jeden <laughs> przyszedł 15 kilometrów, ten młodszy, a starszy 30, więc tam go potem odebrała żona ze szwagrem, tak? Także przyjechali po nich i po jednego, a drugi doszedł do domu moich rodziców. Ale każdy idzie swoim tempem. To się potem tak fajnie rozchodzi, że nikt nikomu nie przeszkadza.
Tak, na początku grupa, a później, owszem,
Tak, na początku jest taka grupa większa, wiadomo.
siłą rzeczy później się ludzie rozchodzą z racji tego różnego tempa.
Tak.
A powiedzcie, bo z drugiej proszę.
Znaczy, to jest, mogę wtrącić, bo to jest dobre miejsce, żeby przypomnieć zasadę EDK. EDK jest wydarzeniem indywidualnym. To nie jest tak, że wiadomo, nasze trasy zbierają po około 100 osób, ale każdy przeżywa to sam. Zalecamy, aby zebrać się w jakąś tam mniejszą grupkę, ale jest reguła ciszy.
Mhm. Tak.
Idziemy w ciszy, nie rozmawiamy z nikim. Każdy indywidualnie przeżywa drogę krzyżową. Jedynie w tej grupie można przeczytać sobie rozważania stacji krzyżowej. Idziemy w jak najmniejszych grupkach, oddaleni od siebie. No i ostatnie, tak, skupienie.
Skupienie.
No i ostatnia bardzo ważna zasada. Dbamy o bezpieczeństwo swoje i wszystkich.
To od razu trzy pytania natury technicznej czy też organizacyjnej.
Gdy sobie uświadomimy dystans 40 km, to jest to dystans prawie maratoński. Czy zdarzają się uczestnicy, którzy przechodzą 40 km bez wcześniejszego przygotowania? Jakie tu są wasze doświadczenia? Czy są takie osoby, które po prostu no jakby z marszu, z życia codziennego decydują się na to, zrobię to i faktycznie przechodzą, nie przechodzą? Jak to się kończy w tym wymiarze fizycznym i zdolności człowieka?
Tu jest świadectwo mojej koleżanki, która ma tendencję do skręcania sobie kostki. Ona nie chodzi długich tras, 10 kilometrów już, to było dla niej poza zasięgiem.
Tak.
Ale powiedziała, że przejdzie drogę krzyżową. Na każdej stacji, już chyba po pierwszej stacji przeżyła swoją pierwszą miarę drogi krzyżowej, że ma dość, ale Panie Boże, daj mi siły i przeszła całą trasę raz, więcej się na to nie porwała, ale z tą wiarą i z tym przeświadczeniem ta siła ją wniosła.
Czyli można odnieść wrażenie, że z każdą stacją te siły także jakieś duchowe, tak, z nieba przychodziły i wzmacniały ją, mimo tego, że pierwotnie no, nie była w ogóle do takich dystansów przyzwyczajona, plus ta gdzieś zdolność do kontuzji, a jednak udało się.
Tak, bo może z każdą stacją przychodzi zmęczenie, ale przychodzi również spokój ducha i ta siła duchowa, jakkolwiek ją nazwać. No.
Właśnie to chciałem, żeby też wybrzmiało. Kolejne pytanie, jakie mam, to proszę powiedzcie, trasy odbywają się nocą czy za dnia?
Są dwie możliwości przejścia EDK. Zwyczajowo mówi się, że tylko w Wielkim Poście. Każdy może wziąć trasę, one są już gotowe na stronie EDK. Wybieramy trasę, bierzemy rozważania, idziemy, nawet teraz zalecamy w nocy, ale każdy może w każdym momencie przejść.
Mhm.
I jest spotkanie grupowe, które odbywa się, zaczyna się od mszy świętej w twojej parafii i idziemy tą grupą, jaką się zbierze tydzień przed Wielkim Piątkiem.
Rozumiem. To ostatnie z pytań technicznych w takim razie, szczególnie w wymiarze odbywania ekstremalnej drogi krzyżowej nocą. Idziemy często terenem nieznanym, siłą rzeczy, przy dystansie 40 kilometrów. Jak odbywa się nawigacja po trasie? Jak się po prostu po ludzku nie zgubić? Do tego służy telefon? Czy one są w jakiś sposób oznaczone wizualnie, czy też trzeba mieć urządzenie ze sobą w jakiejś formie smartfona? No nie wiem, tu też od razu kwestia baterii, etc. Jak to wygląda od strony technicznej, bo nie wiem.
Tak, zalecamy zabrać ze sobą powerbank, bo z doświadczenia wiemy, że wielu osobom telefony nie wytrzymują.
A, właśnie. No tak, jak co chwilę spoglądamy,
Tak, mamy EDK tworzy coś takiego jak pakiety, czyli mapa z trasą, ale ja z doświadczenia zalecam nawigację telefoniczną ze względu na to, że no tam mamy swój punkcik, w którym jesteśmy i to wiele ułatwia.
A na mapie papierowej nie jest takie oczywiste, że się odnajdziemy.
Mamy aplikację, ta trasa w tej aplikacji jest wyznaczona.
Mhm.
W tym roku mamy między każdymi stacjami w aplikacji notatkę, co koordynator albo wyznaczający daną trasę chciał zaznaczyć, by uważać, bo kwestia mapy jest taka, że są punkty, w których można w jednym miejscu w trzy trasy skręcić i też jest zaznaczenie czegoś takiego w formie pisemnej, że tutaj trzeba szczególnie zwrócić uwagę, że wchodzimy w środkową drogę, a nie w dwie poboczne.
Mhm. Mhm. Czyli są takie punkty uważności zaznaczone, aby dla własnego dobra, żeby się powiedzmy nie zgubić albo nie pomylić tras, tak, i zakończyć tam, gdzie to było.
Tak, dokładnie.
Powiedzcie panowie o własnym doświadczeniu. No, może zaczynając od tego, ile razy, czy już braliście udział, albo która to wasza edycja i trochę poproszę o słowo waszego doświadczenia, waszych przeżyć związanych z odbyciem ekstremalnej drogi krzyżowej.
Ja jako lider jestem pierwszy raz, ale już pokonałem dwie trasy, dwa razy ekstremalną drogę krzyżową, czyli rok wcześniej i 2 lata wcześniej. Pierwszy raz jak poszedłem, byłem średnio przygotowany, aczkolwiek troszkę tam biegam i jednak nie bałem się tego, ale odczułem ją <laughs> mocno. Do samochodów wsiadało się ciężko, <laughs> ale po dniu wszystko już potem było w porządku, wróciło, nic, żadna kontuzja się nie pojawiła. Natomiast w drugim roku, czyli rok temu, jak byłem, to już też odczułem. Natomiast wystarczało się położyć do łóżka po drodze krzyżowej i wstać i już byłem normalny, już nic mnie nie bolało, także jest taka siła właśnie, jak tutaj rozmawialiśmy, która normalnie po meczu piłkarskim, po jakichś zawodach biegowych trudniej się czasami dochodziło niż po przejściu tych 40 kilometrów. Wiadomo, to jest tak, że się cały dzień chodzi, pracuje, coś się robi, wykonuje się swoje obowiązki, a tu jednak wieczorem jeszcze trzeba poświęcić i całą noc iść, nie? Dlatego jak ktoś ma możliwość <laughs> zrobienia sobie w piątek, nie wiem, jakichś lżejszych zajęć, to jest zalecenie takie, można powiedzieć, na marginesie, nie? Że można sobie tutaj troszkę odpuścić tych takich cięższych zajęć w tym dniu, żeby było troszkę łatwiej, no.
Żeby naładować nieco akumulatory, ale mam wrażenie z pana wypowiedzi, że poza tą odnową duchową, to jednak w szybszym tempie następuje odnowa też fizyczna w takim razie, tak?
Tak jest, tak. Jasne.
Że na drugi dzień już człowiek był z powrotem czynny.
Tak. Tak, wszystko jest w głowie, to wszystko funkcjonuje, prawda?
Właśnie.
Ciało, duch, dusza i tak dalej, więc jedno drugiemu pomaga, nie? <laughs> W tej odnowie, w tej odbudowie tych tkanek mięśniowych, można powiedzieć.
Przekonujące. Być może, no chciałbym się zdecydować, ale nie potrafię teraz deklaracji podać, czy na pewno wezmę udział. To jeszcze zdolność właśnie potem do organizacji życia. A powiedzcie proszę, panowie, gdyby wyrazić w takim razie jakieś słowo czy zdanie zachęty do radiosłuchaczy, dlaczego warto, waszym zdaniem?
Dlaczego warto? Ja powiem ze swojej pozycji. Człowiek jest zabiegany, pracuje 8 godzin na etacie, potem kolejne 8, nawet 10 wychodzi jakichś zadań takich pobocznych. Nie ma kiedy czasu na sen.
Domowych.
W Wielkim Poście nieraz ciężko zebrać się w ten piątek na samą drogę krzyżową, nabożeństwo w kościele. I jak już się jest, no to te pół godziny to trochę za mało na uspokojenie tego mętliku w głowie. To jest ten jeden taki wymagający dzień, gdzie wszystko się uspokoi, wszystko się ułoży, bo tak jak trzeba mi, że tak powiem, układa się już po pierwszych 2 godzinach tego spaceru i można się skupić na swojej relacji z Bogiem, też na swoich problemach takich głębszych, a nie tych problemów dnia codziennego, które w końcu przeminą.
I potem jakoś spojrzeć na nie, nawet może nie lepiej, ale inaczej przede wszystkim po przejściu. Faktycznie no, to wybrzmiewa, że po 2 godzinach można tak zacząć gdzieś w ciszy, zacząć procedować własne myśli i relacje z Bogiem, bo towarzyszy nam tylko droga, być może ciemność, tak, trasa, samotność i relacja z Bogiem. A z pana strony, panie Przemku, jakieś zdanie zachęty dla radiosłuchaczy, dlaczego warto?
To jest tak jak to się mówi, wyjście ze strefy komfortu, tak, że decydujemy się na takie działanie, na rezygnację ze snu, przełamujemy swoje bariery, a to potem motywuje nas, jak już przejdziemy to, jak już, nawet jak nie przejdziemy, nawet jak podejmiemy decyzję, już ileś tych kilometrów się zrobi, to już jest sukces. I to potem zachęca nas, motywuje nas do tego, żeby przełamywać barierę, nie bać się w życiu, podejmować różnych decyzji, które czasem ciężko nam jest podjąć, bo po prostu nie znamy tego. A tutaj no też na trasie nie wiemy, jaka będzie pogoda, co się może stać. Tak samo jak już doświadczymy tego, wiemy, że możemy działać w sytuacjach, których nie znamy, to potem się to przekłada na normalne życie, że możemy dzięki przejściu tej drogi, ekstremalnej drogi krzyżowej, to ona może pomóc w podejmowaniu decyzji w normalnym naszym życiu.
Rozumiem. Znamy zachętę, dlaczego warto od strony takiej życiowej, ideowej. W takim razie, jeżeli ktoś by się decydował, to od czego zacząć teraz garść informacji praktycznych?
Wchodzimy, właściwie wpisujemy w Google EDK, wyskakuje nam pierwsza strona, zapisz się na drogę krzyżową. Tam wybieramy swoją trasę. W tym roku jest to już zwykła mapka. Klikamy, wpisujemy swoje dane i dostajemy wszystko, czego nam potrzeba, by to przejść. Informacje, kiedy zaczyna się droga krzyżowa, czyli kiedy odbywa się msza.
Mhm.
Dostajemy mapę, dostajemy rozważania i dostajemy dodatkowy przewodnik z uwagami, jak iść. Mamy też możliwość z prośby o ten pakiet dodatkowy, czyli tej mapki, odblasku i książeczki z rozważaniami w formie drukowanej.
Rozumiem. Inicjatywa jest ogólnopolska?
Ogólnopolska, ale nie tylko, bo 12 krajów, tak? Trasy są w 12 krajach, z tego co widziałem.
A geneza tej inicjatywy jest nasza, z naszego kraju?
Tak.
Jest to polska inicjatywa.
Tak.
No tak, my lubimy chyba jako nacja tego typu inicjatywy bardzo, bardzo dobrze. Fajnie, to bardzo, bardzo dziękuję za zachętę, za podzielenie się świadectwem i wyrażam nadzieję, że trafi ta zachęta do radiosłuchaczy i po prostu, że inicjatywa Ekstremalnej Drogi Krzyżowej będzie zdobywała coraz szersze grono uczestników i będzie nas doskonale odnawiać w okresie Wielkiego Postu. Przypomnijmy, że gośćmi studia Radia Fiat byli pan Michał Matyja oraz pan Przemysław Pinkosz, koordynatorzy i liderzy inicjatywy Ekstremalnej Drogi Krzyżowej. Do usłyszenia w kolejnych relacjach na ten temat na antenie Radia Fiat, które jest zawsze otwarte na spotkanie z wami. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję i serdecznie zapraszamy na EDK.